Hej, czołem. Dzisiaj trudny temat, ponieważ będziemy rozmawiali o Polakach na Ukrainie. Możesz tam jechać, możesz walczyć, nie ma z tym żadnego problemu, także dzisiaj mniej <laughs> więcej powiemy o tym, ile tam można zarobić, będąc jako tam ochotnik, najemnik, różnie to niektórzy mówią, ile dostaniesz odszkodowania w razie twojej śmierci, a tak naprawdę ile twoja rodzina dostanie odszkodowania. To też jest bardzo ciekawe, także sprawy finansowe. O tym, co motywuje osoby, które decydują się na to, żeby jechać na Ukrainę i walczyć za to właśnie, za co. Też o tym dobrze by było porozmawiać. I o tym, że ta wojna tak naprawdę jest zaplanowana. Ale zanim przejdziemy do tej części merytorycznej, krótka reklama i wracamy. Słuchajcie, już 27 kwietnia o godzinie 10 odbędzie się pierwsza w Polsce dostępna dla każdego symulacja konfliktu zbrojnego w naszym regionie. Wydarzenie będzie można śledzić na żywo, uczestniczyć w podejmowaniu decyzji i obserwować, jak ten konflikt może się potoczyć na terytorium naszego kraju. Gra dostępna jest na stronie www.wielkagrawojenna.pl. Grę poprowadzą Marek Budzisz i generał Waldemar Skrzypczak. Pamiętaj, że z kodem PORUCZNIK masz 10 zł zniżki na uczestnictwo w wydarzeniu. Link do strony w opisie pod tym filmem. Serdecznie zapraszam do udziału. Porucznik Piotr Powałka. Ok, temat trudny. Polacy na wojnie na Ukrainie. Ja oczywiście nie mam zamiaru nikogo hejtować, ani mówić, że czyni źle, czyni dobrze. Różne są motywacje do tego, żeby uczestniczyć w tej wojnie, żeby jechać. I dla wielu jest to niezrozumiałe. Dla mnie też jest to niezrozumiałe z bardzo wielu względów, o których tutaj powiem, ale właśnie też powiem o tym, co motywuje osoby, które jednak decydują się jechać, walczyć. No każdy ma jakieś tam swoje, słuchajcie, przemyślenia odnośnie tej wojny, odnośnie tego, żeby uczestniczyć w tym konflikcie, żeby zostawiać rodzinę, dzieci i jechać tam na Ukrainę. Jest to dla wielu niezrozumiałe, na pewno, nie? Ale wydaje mi się, że takie osoby, które jednak decydują się na to, no mają jakąś tam swoją misję, nie? Mają misję i wydaje mi się, że jednak należy im się jakiś szacunek, wybrały takie, a nie inne podejście do tego wszystkiego. A co, jeżeli ktoś z Was zdecyduje się na to, żeby jechać na Ukrainę, to też musicie wiedzieć, co Was tam spotka. Albo ile możecie zarobić na takiej wojnie. Czyli tak, no różnie podają, jeżeli chodzi o zarobki, ale zarobki też są uzależnione od tego, na jakim jesteście stanowisku, jakie macie doświadczenie, jakie macie predyspozycje, jaki macie stopień, co wnosicie tak naprawdę, jaką misję wykonujecie. Także no, zarobki można tak znaleźć w internetach dane miesięcznie 1000 do 3000 dolarów. I to tak jak mówię, w zależności od tego, jakie zadanie, jaką funkcję, jakie stanowisko, w jakim zagrożeniu pracujecie i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj jest bardzo dużo zmiennych, jeżeli o to chodzi. Czy warto nawet za te 3000 dolców jechać i narażać się potencjalnie na śmierć? No to piszcie w komentarzach, jestem ciekawy, co wy o tym myślicie. Wydaje mi się, że można w całkowicie bezpiecznych warunkach zarobić tyle samo, albo nawet i więcej. Także tutaj motywacja, jeżeli chodzi o pieniądze, wydaje mi się, że to nie, że pieniądze nie są motywacją. No być może dla niektórych pieniądze są motywacją, ale jeżeli chodzi o takie zagrożenie, jakie występuje na Ukrainie, no to 3000 dolców według mnie to jest za mało, żeby ryzykować dla pieniędzy. Czyli te motywacje muszą być inne. I teraz kolejna rzecz związana z tymi pieniędzmi. Ciekawy jestem, za ile będą chcieli, żeby sprzedali się polscy żołnierze. Bo już otwarcie mówią o misji NATO na Ukrainie. I teraz pytanie, bo nikt tam oczywiście nie pojedzie <laughs> bo z przekonania, nie, że lubi. I, znaczy zdarzą się oczywiście takie osoby, ale żołnierzy będą chcieli kupić, zaoferować im jakąś tam taką rozsądną kwotę, żeby pojechali tam narażać Polskę za pieniądze i za ile ci żołnierze się sprzedadzą. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, aczkolwiek wszystko wskazuje na to, że prędzej czy później rzeczywiście nasi żołnierze dostaną ofertę za hajsiwo jechać jako ochotnik na Ukrainę. No zobaczymy. Myślę, że 3000, że będzie to więcej jak 3000 dolarów, a podejrzewam, że to może być w granicach 5000 dolarów. I za takie pieniądze wydaje mi się, że niestety niektórzy się sprzedadzą i będą narażać swoją rodzinę w Polsce, jadąc oficjalnie w jakiejś tam misji natowskiej walczyć na Ukrainę. No ale dobra, teraz tak, odszkodowanie za ewentualną śmierć takiego najemnika, ile wynosi? No teoretycznie jest to 15 milionów hrywien, czyli 1 milion 800 tysięcy złotych na nasze, tak to można przeliczyć.
Tylko jest wiele takich ale. No, <laughs> czy ten skorumpowany Zełenski, czy ta skorumpowana Ukraina rzeczywiście wypłaci te pieniądze, bo tą śmierć będzie trzeba udowodnić. No wiadomo, jeżeli jest ciało i jest dowód, że żołnierz, ochotnik zginął, no to nie ma problemu. A jeżeli jest tylko słowo, że zginął, ciała nie ma, to co się stanie? No to jest takie teoretyczne odszkodowanie. Nie, wydaje mi się, że nie zawsze i bardzo trudno uzyskać te odszkodowania, zwłaszcza że no jednak prawie dwie bańki na polskie, no trochę jednak jest i za każdego poległego ochotnika czy żołnierza tyle płacić, no wydaje mi się, że Ukrainy na to nie stać, ale oczywiście na przykład Stany Zjednoczone na to stać, jakoś to jest wypłacane. Czy dla każdego poległego jest to wypłacane? No śmiem w to wątpić, bo tak jak mówię, no to trzeba udowodnić, że rzeczywiście ten żołnierz poległ, a nie gdzieś na przykład zdezerterował, bo też mogą być takie przypadki, że był, nie ma, było, nie ma, amba Fatima, nie? I tak, co cię może spotkać na Ukrainie? Oczywiście przede wszystkim śmierć, możesz polec, tak? Ale niektórzy się z tym liczą. Nie wiem, czy wszyscy się liczą z tym, że mogą zostać inwalidami do końca życia, stracić rękę, stracić nogę, bo śmierć tak naprawdę nie jest najgorsza. Najgorsze jest to, że rzeczywiście gdzieś tam do końca życia możesz być kaleką. Czy gra jest warta świeczki? Chyba nie do końca. No ale no, niektórzy mają taką motywację, godzą się z tym, żeby walczyć za co? Za kogo? Za polityków? Za Zełenskiego? Za skorumpowaną Ukrainę? Za banderowską Ukrainę? Mnie to naprawdę nie do końca przekonuje, żeby jednak walczyć. Ja uważam, że to jest wojna polityczna, typowo polityczna i jechać, oddawać, narażać siebie, narażać rodzinę na to, że ja stracę życie i dzieci nie będą miały ojca, kobieta nie będzie miała męża czy faceta. No, za kogo? Za interesy polityczne? Za to, żeby politycy i oligarchowie ukraińscy jeździli nowymi limuzynami? Kurna słabo. Jednak słabo. Gdzieś tam, wiecie, nie będę potępiał tych ludzi oczywiście, którzy tam decydują się na to, żeby jechać na tą Ukrainę, bo mają jakieś tam swoje motywacje, z którymi się nie zgadzam, no ale dobra, szanuję, no. Twoje ciało, twoja sprawa, jak to mówią niektóre feministki, nie? Także twoje ciało, twoja sprawa, chcesz, decydujesz się, masz taką możliwość, No jedź, niestety, jedź. Ja tego nie zrozumiem, aczkolwiek no w jakiś tam sposób jednak szanuję, nie? Że ktoś tam decyduje się oddawać życie za <laughs> wojnę, która jest zaplanowana. Ale do tego zaraz oczywiście dojdziemy. Słuchajcie, no z czym jeszcze trzeba się liczyć na Ukrainie? Na Ukrainie trzeba się liczyć z tym, że Rosjanie takiego najemnika, ochotnika traktują tak naprawdę jako najemnika. Rzeczywiście jako najemnika. On nie ma żadnych praw, tylko nie zostanie wzięty jako ten jeniec wojenny, tylko może być posądzony na przykład o zabójstwo. Strzelałeś, jesteś najemnikiem, jesteś z innego kraju, no nie masz tych samych praw, co żołnierz ukraiński. Możliwe, że będziesz potraktowany gorzej jak żołnierz ukraiński. Trzeba się z tym liczyć. Godzić się na to? No cholerka, temat trudny, jak widzicie, nie? I niejednoznaczny. Także co motywuje te osoby, które jadą, nie? Na przykład no, zostawiają rodzinę, dzieci, twierdzą, że jadą bronić swojej rodziny przez to, że bronią Ukrainy. Do mnie to nie trafia. Że robię coś dla swoich dzieci, dla swojej rodziny, wyjeżdżając, opuszczając ich i walczyć na Ukrainie w zaplanowanej wojnie. Bo tam nikt nie dąży do pokoju. Właśnie, to jest kolejna motywacja. Żeby osiągnąć jak najszybciej pokój, żeby ta wojna się skończyła. To jest jakaś taka motywacja, nie? Że pojadę, będę walczył, dołożę swoją cegiełkę, żeby ta wojna chociaż troszkę szybciej się skończyła. Ale tam nikt nie mówi o pokoju. Tam nikt nie chce pokoju. Tam politycy ukraińscy, ani politycy europejscy, amerykańscy, oni nie są zainteresowani żadnym pokojem. Tak jak Sikorski powiedział, 100 miliardów na 5 lat. Oni już zaplanowali ten konflikt na kolejne 5 lat. Także ile tam ochotników by nie pojechało, to i tak będzie to trwało. Ten show musi trwać. Niestety show, w którym giną ludzie, w którym giną Ukraińcy, normalni Ukraińcy, tacy zwykli Ukraińcy, tacy zwykli obywatele. Nie politycy, nie sędziowie, nie oligarchowie, nie urzędnicy, tylko zwykli Ukraińcy. A ci, co mieli kasę, to oczywiście uciekli, bo po co mają umierać w zaplanowanej wojnie, która i tak będzie trwać. Tam i tak ludzie mają umierać. Ile mięcha armatniego tam nie poślą, to i tak to będzie trwać.
I Rosjanie też tam giną, oczywiście to trzeba na to popatrzeć z drugiej strony. Że tam nikt nie jedzie na ochotnika. Nie, znaczy, wiecie, oczywiście zdarzają się osoby, które jadą tam na ochotnika, mają jakąś tam motywację, ale większość jest zmuszona. Ukraińców się zmusiło do tego, żeby tam walczyli i walczą. Temat trudny, naprawdę. I co, jedziemy jeszcze tam, jaka motywacja? Zapobiec zabijaniu dzieci, gwałceniu kobiet. To i tak się będzie działo. Walczyć o pokój, tak jak powiedziałem, tam nikt nie jest zainteresowany pokojem. Tam nikt nie chce rozmawiać o pokoju, żadnych rozmów pokojowych. Tam tylko ładujemy mięso armatnie, ładujemy amunicję, ładujemy kasę, tak jak już to powiedziano, na najbliższe 5 lat. Ktoś może mieć swoją misję oczywiście, potrzebę jakąś pójścia na front, walki. Wydaje mi się, że jest to nie do osiągnięcia ten cel, ta misja. Tam tylko można zginąć. Bezsensownie według mnie, ale pomagać jeszcze politykom w tym, żeby to trwało, no mnie to nie przekonuje. Także to, że wojna jest zaplanowana, że ludzie umierają za polityczne interesy, to już wydaje mi się, że jest logiczne. Napiszcie zresztą w komentarzu, czy też tak uważacie, że oni to zaplanowali i skończą to wtedy, kiedy oni będą chcieli. Bez znaczenia, czy tam pojedzie misja z Polski, z Francji, czy z Anglii. Ta wojna będzie trwała tyle, ile oni będą chcieli. Skończą ją dopiero jak będą chcieli. Bez znaczenia, jakie tam mięso armatnie pojedzie. Tam człowiek jest zasobem. Tam człowiek jest tak jak amunicja. I oni traktują ludzi jak zasób. Tam tak jak amunicja jest potrzebna, tak jest potrzebne mięso armatnie. <clears throat> Amunicję produkują, a ludzi będą zachęcać w ten czy inny sposób. I trzeba sobie zdać z tego sprawę, że człowiek, zwykły Ukrainiec, tam jest tylko zasobem, tylko pionkiem. Tam muszą być ludzie, bo inaczej, bo ktoś musi obsługiwać ten sprzęt. Ten sprzęt musi się zużywać. Ten sprzęt musi być niszczony. Amunicja musi być wystrzelana, sprzęt musi być zniszczony, ludzie muszą umierać. Taki jest cel. A ile to będzie trwało, to jest jakaś kpina po prostu. Na 5 lat zaplanowali. Na 5 lat zaplanowali. I nikt nie jest zainteresowany jakimikolwiek, mówię, rozmowami pokojowymi. Nikt nie jest zainteresowany tym, żeby Ukraina była cywilizowanym krajem. Zobaczcie, tam się świętuje urodziny Bandery.
No to jest niesamowite. To tak jakby w Niemczech uświętowali oficjalnie urodziny Hitlera. Niemcy jakoś mogli się ucywilizować, pogodzić się ze swoją przeszłością, pogodzić się ze swoją historią i normalnie egzystować. A na Ukrainie ja tam nie mam pretensji do tych żołnierzy, którzy noszą banderowskie flagi na mundurach, ponieważ oni nie wiedzą, co to oznacza po prostu. Ponieważ Ukraina traktuje tych ludzi, tych zwyrodnialców, bydlaków, banderowców jako bohaterów. No to tak jakby w Niemczech Hitlera traktowali jak bohatera. No to jest to samo. I nikt nie jest zainteresowany tym, żeby ucywilizować Ukrainę i żeby zmusić ich do tego, żeby zaczęli uczyć się, żeby zaczęli uczyć swoje społeczeństwo historii. Żeby się ucywilizować. Nikt nie jest zainteresowany tym, żeby zniszczyć korupcję. Tam korupcja musi trwać, tam jest fajnie. Fajnie przytulić pomoc polską do własnej kieszeni, zakupić sobie za to limuzyny, wysłać dziecko swoje do Europy po to, żeby nie musiało umierać na froncie. No jesteśmy sponsorami tego wariactwa. Kupywaliście w marketach produkty, które później lądowały na sklepowych półkach na Ukrainie, za które Ukrainiec, któremu chcieliście pomóc, musiał za to zapłacić. A bogacił się ten, kto już i tak był bogaty. To jest piękne i za takie coś jechać umierać, jechać walczyć za interesy oligarchów, polityków, z każdej strony polityków, tak jak już powiedziałem, nie? Europejskich, ukraińskich, amerykańskich. Nie, nie, nie ma opcji. No ale jeżeli ktoś chce i uważa, że to jakąś cegiełkę dołoży do tego, to tak, macie możliwość. Macie możliwość jechać na Ukrainę rzeczywiście umierać. Być może dla pieniędzy, być może was to przekonuje, te 2-3 tysiące dolarów, może więcej. <clears throat> No ale niektórzy muszą sobie to uświadomić. Za co będziecie umierać? Za banderowską Ukrainę, która świętuje urodziny zwyrodnialców. Za skorumpowaną Ukrainę, która kradnie pieniądze, kradnie pomoc humanitarną. Być może nawet pomoc wojskową i militarną. Być może za kilka lat, te 5, które zostały zaplanowane, okaże się, że niektórzy politycy ukraińscy mają w swoich ogródkach rosomaki polskie. Tak może być.
Oczywiście mówią, że motywacją to, że chcemy pokoju, wszyscy chcą pokoju. Ukraińcy chcą pokoju, tak? Chcą. Ci, co siedzą w okopach, chcą pokoju. Rosjanie chcą pokoju? Tak, oczywiście. Ci, co są wysyłani na śmierć, chcą pokoju. Kiedy ta wojna się skończy? Białorusini chcą pokoju. Polacy chcą pokoju. My chcemy normalnie żyć. Ale to, że uczestniczysz w tej wojnie, wcale nie zmierza do pokoju. Niektórzy Ukraińcy uciekają z okopów. Są traktowani jak dezerterzy. A czy powinni być traktowani jak dezerterzy? Jak myślicie? Napiszcie w komentarzu, czy Ukraińcy, którzy uciekają z tej wojny, bo byli na przykład tam 2 lata, powinni być traktowani jako dezerterzy? Nie. Oni po prostu, niektórzy to zrozumieli, że nie ma sensu tam siedzieć. Bo to jest zaplanowane. Bo to i tak będzie trwało. Lepiej chyba normalnie żyć. 2 lata spędzić w okopach za co? Za nic. Żadnego efektu. To jest jakaś kpina. Pokoju chcą normalni ludzie, bo nie chcą tam umierać. Politycy nie chcą pokoju. Czy ktoś tam mówi o pokoju? Mówią o 5 latach, o 100 miliardach na 5 lat, o pomocy militarnej, o tym, żeby się tłuc dalej z ruskimi, o wgniataniu Putina w ziemię mówią. Że nie damy, nie oddamy ani kawałka ziemi ukraińskiej. W ogóle nie ma co rozmawiać. Jedyną opcją jest walka, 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 umieranie. Pan Hołownia będzie wgniatał Putina w ziemię. To jest jakaś kpina. I niektórzy chcą tam jechać walczyć. Nie wiem, czy przekonam tych, którzy rzeczywiście mają jakąś motywację do tego, żeby jechać i krzewić tam swoją cegiełkę do szybszego zakończenia wojny dołożyć. Nie wiem, czy to przekona kogokolwiek. Mam nadzieję, że przekona. Mam nadzieję, że ludzie zrozumieją, że walka na tej Ukrainie za polityków, za korupcję, za banderyzm jest bezsensowna. To się w głowie nie mieści. No ale okej, dobra, napiszcie w komentarzu, co myślicie o tym, że ludzie chcą opuszczać swoje rodziny, swoje dzieci po to, żeby Walczyć za upadłą Ukrainę, która jest niszczona przez własnych polityków, przez Zełenskiego Ukraina jest niszczona. Bo Zełenski chce być na stanowisku, bo ma trwać, bo to wszystko ma trwać. Ukraina jest niszczona przez Ruskich, przez Zełenskiego, przez Amerykanów, przez Europejczyków. Wszyscy to widzą, ale show musi trwać. Dajcie łapę w górę, komentarz taktyczny, kropkę taktyczną. A jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, zapraszam. W opisie pod filmem macie linki, różne opcje i różne możliwości wsparcia, łącznie z zakupem koszulek, bluz na sklepie. A na dzień dzisiejszy wszystko. Dzięki. Cześć i czołem.